Za wami drugi mecz na Mistrzostwach Świata Dywizji 1B. Tym razem niestety przegrywacie z drużyną Słowenii 3-6. Jak podsumujesz to spotkanie w waszym wykonaniu?
Spotkanie z Słowenią było dla nas bardzo wymagające. Słowenia to naprawdę mocna drużyna, bardzo dobra technicznie i fizycznie. Mecz ten zaczęliśmy dosyć dobrze. Przez pierwsze 10-15 minut pierwszej tercji mecz był naprawdę wyrównany. Później pod koniec pierwszej tercji straciliśmy pierwszego gola i na sam koniec pierwszej tercji złapaliśmy niepotrzebną karę, która skutkowała drugą bramką dla drużyny Słowenii od razu na początku drugiej tercji. Później straciliśmy kolejną bramkę na 3-0. Na szczęście nie poddaliśmy się, walczyliśmy dalej, udało nam się dogonić wynik na 3-2. No i spotkanie było nadal bardzo wyrównane. Myślę, że na wynik końcowy wpłynęły niepotrzebne kary, ponieważ aż 3 gole straciliśmy w osłabieniu.
Czego w twoim odczuciu zabrakło do zwycięstwa w tym meczu?
Myślę, że na wynik końcowy poza tymi golami w osłabieniu wpłynęło również mała ilość strzałów z naszej strony. Tak naprawdę przegraliśmy w strzałach bodajże 40-22. Musimy zdecydowanie więcej oddawać strzałów, a gdy już oddajemy te strzały, po prostu być skuteczniejsi, ponieważ mieliśmy również swoje sytuacje, których po prostu nie wykorzystaliśmy.
Za wami już dwa spotkania z Austrią i Słowenią. Jak porównałbyś oba te mecze, zarówno jeśli chodzi o siłę tych drużyn, z którymi graliście, jak i samą waszą grę w tych dwóch spotkaniach?
Zarówno w meczu z Austrią, jak i z gospodarzami tego turnieju czekaliśmy cierpliwie na swoje okazje. W meczu z Austrią udało się wykorzystać szybciej, ponieważ to my strzeliliśmy pierwszą bramkę w przewadze liczebnej. Austriacy robili tak naprawdę dla nich niepotrzebne kary, które wynikały tak naprawdę z naszej odpowiedzialnej gry. Tak, broniliśmy się, czekaliśmy na swoje sytuacje i wykorzystaliśmy. W meczu ze Słowenią plan był podobny, ale po prostu Słoweńcy zagrali odpowiedzialniej niż Austriacy, co przełożyło się też na wynik końcowy.
Po tych dwóch meczach, co według Ciebie funkcjonuje najlepiej, a co najgorzej w Waszej grze?
No tutaj to akurat bez dwóch zdań najlepiej wychodzi nam gra w przewadze, tak? Strzeliliśmy już łącznie bodajże 4 gole w przewadze liczebnej. No i widać, że to jest po prostu nasz mocny punkt. A ze słabszych rzeczy na pewno musimy to, co już wspominałem, tak? Więcej oddawać strzałów na bramkę, więcej brać indywidualnie gry na siebie i myślę, że będzie lepiej z meczu na mecz.
Dwa mecze za Wami, teraz ten zasłużony dzień odpoczynku. Zwłaszcza chyba po tej porażce ze Słowenią przyda się taki dzień, żeby zapomnieć o tym meczu, żeby się zresetować i przygotować do kolejnego spotkania.
Tak, ta przerwa na pewno się przyda, ponieważ jesteśmy po dwóch naprawdę wymagających meczach. Przyda się nam ten czas, aby przeanalizować te mecze na spokojnie, z chłodną głową, wyciągnąć wnioski i przygotowywać się na czwartkowy mecz z Włochami.
Po tym dniu przerwy w czwartek zagracie z Włochami i chyba będzie to kolejny bardzo trudny mecz, bo Włosi, mam wrażenie, obok Słoweńców chyba brani są jako faworyt, odbierani są jako faworyt tego turnieju.
No tak, myślę, że tutaj na pewno przed turniejem wiele osób uważało drużynę Słowenii, drużynę Austrii oraz drużynę Włoch za faworytów, ale osobiście uważam, że nie możemy patrzeć na to z tej strony, ponieważ jest to turniej, tak? Każda drużyna tutaj chce się pokazać z jak najlepszej strony, zagrać jak najlepsze mecze i tak naprawdę te składy na papierze i tak dalej, no nie są tak naprawdę zbyt ważne. Przykład tego już pokazał się pierwszego dnia. Wiele osób uważało drużynę Austrii za faworytów w tym spotkaniu, lecz my wiedzieliśmy, co potrafimy grać, co chcemy pokazać, jak chcemy wejść w ten turniej i po prostu zagraliśmy swoje i wygraliśmy ten mecz. Myślę, że mecz z Włochami będzie również bardzo wymagającym meczem, zresztą jak każdy mecz na tym turnieju. Ale czujemy się gotowi na ten mecz, wiemy, co chcemy zagrać, jak chcemy zagrać, wychodzimy na ten mecz w bojowym nastawieniu i chcemy pokazać się z jak najlepszej strony po raz kolejny oraz tym razem przejąć inicjatywę w meczu.
Podczas tych mistrzostw debiutujesz w reprezentacji Polski do lat 18. Zaskoczyło Cię coś na tym turnieju? Jak odbierasz ogólnie to powołanie, otoczkę mistrzostw tego turnieju, samą atmosferę?
Tak, to prawda, debiutuję na Mistrzostwach Świata. Czy coś mnie zaskoczyło? Myślę, że może nie zaskoczyło, raczej byłem na to gotowy, ale na pewno tempo gry jest bardzo wysokie, tak. Na ogół cała ta otoczka Mistrzostw Świata bardzo mi się podoba. To, jak wszystko tutaj wygląda, to, jak wyglądają te mecze. Na pewno wyciągnę z tego bardzo dużo dla siebie. A atmosfera naprawdę jest porządna. Trener bardzo duży nacisk stawia na atmosferę w drużynie i naprawdę czujemy się tutaj jak w rodzinie.